Yy. Dobra. Ogólnie oglądamy TRUm. Pięć Zombie, odcinek siódmy. Już fajnie wygląda.
Zobacz, dzieci! O nie, to już chyba nie są dzieci.
<laughs> Trum, trum. Już dobrze się zaczyna. Boże, jeszcze teraz.
W ostatnim odcinku
Kurde. Co to jest? Dobra, mm, tak, zakładajcie sobie butelki na łeb. Czy na każdą. Eee, normalnie wielka akcja zasuwają się mięso. Eee, to jest?
dziewczyny budzą się po ataku gazowym Waltera i zdają sobie sprawę, że są w pułapce.
No i śpiący.
Mają związane ręce.
Taki coś się wielki.
W rogu celi leży zgłodniała zombie. Miejmy nadzieję, że lina wytrzyma. Au, nie czuję rąk. Najpierw trzeba pozbyć się taśmy.
No, przecież zombie nie mają.
Dziewczyny decydują się na użycie paska.
A wy nie, nie jesteście zombie, a dobra.
Po sporej trudnościach Lilka w końcu wyciąga pasek. Pomogę ci. Dziewczyny używają metalowej klamry, żeby zerwać taśmę.
Zombie.
Juch, nareszcie.
Eee, mogłeś po prostu zagrać, zagrać.
Ręce zupełnie mi zdrętwiały. Teraz musimy zadecydować, co zrobić z tą zombie. W końcu nie mamy innej broni przeciwko Walterowi.
Cztery inną taśmą.
Bez dłuższego zastanowienia dziewczyny odwiązują i prowadzą ją przez ciemne korytarze.
Dobra, mięso.
Gdzie się chowa ten szalony sadysta? W swoim laboratorium.
Sadysta.
Jasna sprawa. Dziewczyny zakluczyły szalonego naukowca i wypędzają go z laboratorium.
Sadony naukowiec.
Stój! Zapędziliśmy go w kozików.
Stój! Stój!
Zostawmy zombie na straży. Musimy tylko przywiązać linę w drzwiach. Nie martw się, Walter. Ta słodka kreatura cię obroni. I obroni normalnych ludzi przed takim maniakiem jak ty. Poza tym dziewczyny nie mają teraz czasu na Waltera.
O Boże!
Najważniejsze jest to, jak czuje się pogromca zombie.
Powinna oświecić życie.
Czy on żyje? Czy ten szalony doktor zamienił go już w zombie? Nadal ma puls. I ciepłe ręce. To cud. Przeżył. Ale pogromca zombie nadal jest zbyt słaby, żeby odpowiedzieć na pytania dziewczyn. Musi być pod narkozą. Tak czy siak musimy się stąd wydostać. Ten schron prawie stał się naszym cmentarzem.
Aaaa!
Najgorzej. Dziewczyny wynoszą przyjaciela na zewnątrz.
Najgorsza to ty jesteś.
W pobliżu czai się cała zgraja zombie. Za daleko nie zajdziemy piechotą.
O Boże.
Okej, musimy ukraść auto Waltera.
Tak, ukradniemy auto z
Jasia i pogromca zombie siadają z tyłu. Lilko, prowadź! Gaz do dechy i wynośmy się z tego okropnego miejsca.
złodziejami. O Boże, Boże, Boże.
Dokąd jedziemy? Nieważne, jak najdalej od Waltera i Latorium. Jak się czuje pogromca zombie?
Eee. O, tak naprawdę jestem zombie.
Powinien był zacząć się już budzić. Jasia potrząsa kolegą. Nadal jest mu bardzo niedobrze. Boli go głowa i ma mdłości. Zatrzymaj samochód. Potrzebuję powietrza. Świeże powietrze powinno mu pomóc. Dziewczyny mają wiele pytań. Jak ty przeżyłeś? Myślałyśmy, że cię straciłyśmy. Cała chmara zombie cię zaatakowała. W piwnicy schronu. Widziałyśmy to na własne oczy. Powinieneś był zamienić się w zombiaka.
No, wow, a ja nie widziałam.
Ale ty nadal jesteś tym samym pogromcą zombie, którego znamy. Jedyna opcja jest taka, że pogromca zombie jest odporny na wirusa zombie. Nie ma innego wytłumaczenia. Najważniejsze jest to, że nasza dzielna trójka znów jest razem.
Bardzo fajnie.
A tak w ogóle mamy wodę? Mam nadzieję, że w aucie są jakieś zapasy.
E, nie, nie mamy. Nie przeżyjesz.
Dziewczyny wracają do auta i przeszukują bagażnik. Wow, cały tu arsenał. Zobacz, ile tu jest przydatnych rzeczy. Kask ochronny?
O!
Wow. Ściągnij opaskę z kasku budowlanego. Weź samogwintujące śrubki. Wywierć dziury. Gotowe. Teraz potrzebujesz latarki i drutu.
I jeszcze ci ludziom.
Przyczep kawałek drutu w bocznych dziurkach i przymocuj do kasku latarkę.
Raz to jak.
To najlepszy kask do walki z zombiakami na świecie. Ale najcenniejsza rzecz w tym bagażniku to butelka wody. Po paru łykach decydują, dokąd jechać. Nie ma wyboru, jest tylko jedna droga. Jedźmy dalej.
A! Tak się przeklęcie głową jak zombie, przejdzie zombie.
O, przeszkoda na drodze. Auto blokuje nam drogę.
O nie!
Nie możemy jechać dalej.
To weź tamte auto.
Co robimy? Musimy popchnąć ten samochód. O nie, to zombie pułapka. Wybaczcie, zombiaki, nic dla was nie mamy. Oprócz całego arsenału. Załóżcie kamizelki kuloodporne i kolczaste kaski na głowy, kolczaste naramienniki i tarcza na rękę. Spróbujcie mnie teraz zaatakować. Weź kawałek do tarczy.
Ja.
Wytnij kształt tarczy nożem do kartonu.
Uderzyłam się. Ha, ha, ha.
Weź szerokie, elastyczne taśmy.
Jeszcze zombie to nie próbuję, uderzyłem, nie!
Zrób nacięcia. Włóż tasiemki do środka. Weź samogwintujące śrubki. Włóż je w tarczę Z.
Śrubki. Dawaj śrubka. Gdzie śrubka?
Przymocuj tasiemkę po obu stronach.
Na pewno cię nie zaatakują.
Przymocuj samogwintujące śrubki i tasiemki rzepem do kolan. Teraz weź dużą deskę, pasek i gwoździe. Przybij dwa kawałki skóry do deski.
Ny, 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 ny.
Dobrze się trzymają. Śrubki. Przymocuj tasiemkę po dużo doświadczenia, żeby się z nimi uporać. Ale pogromca zombie tak pochłonęła walka, że nie zauważył jednego z zombie czającego się na niego.
O, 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 o.
Zbliża się do niego i prawie go atakuje. Dlaczego nie reagujesz? Zombie patrzy na walkę, potem znów na pogromcę. Nic tu po mnie. Idę dalej. Pogromca zombie nawet go nie zauważył. Oczywiście, spójrz na Lilkę. Z jej bronią pozbywa się zombiaków jak much. Weź sznurek i ciężką kulkę. Owiń sznurek dookoła dłoni.
O, da, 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 da.
Zawiąż go na środku. Włóż kulkę do...
Dobra.
Zaciśnij linkę. I przymocuj karabinek.
Po prostu straszne emocje.
Ostatni cios i już po zombie. Świetnie. Teraz musimy usunąć z drogi przeszkodę.
Dajcie lajka, tak jak on.
Droga wolna, jedziemy dalej. Patrzcie, w schowku jest mapa. Sądząc po mapie, wpadniemy na całą armię zombie po drodze do schronu. Gdzieś naszego starego grata.
Mhm.
Zobaczmy, co możemy zrobić.
Oh yeah.
Dziewczyny idą na poszukiwania materiału.
Wyrzuty,
O nie, otoczyły nas zombie. Broń się, póki możesz. A co powiesz na kolczasty frisbee? Weź plastikowe frisbee i płytę C D. Potnij płytę na ostre kawałki. Zrób nacięcia wzdłuż jednej strony frisbee. Włóż kawałki płyty. Teraz zombie są w tarapatach. A co ty masz? Krata, tubki, siatka. Niezły metalową siatką. Zainstaluj kratę w tylnym oknie. Przyklej ostre trójkąty do maski. Wygląda jak mocny dinozaur.
ostre trójkąty. Takie ostre jak nie wiem.
Przymocuj kolce z przodu i łańcuchy do kołpaków. Podoba ci się ta metamorfoza? Samochód wygląda strasznie. Ciekawe, czy będzie taki mocny, jak wygląda.
Nie.
Uzbroić się w cierpliwość.
Jedziemy!
A teraz sprawdźmy naszą broń antyzombie. Dalej, Lilko, celuj prosto w środek tej grupy. Walnijmy w ten gang zombiaków. Uważaj! Nasz super samochód nas nie zawiódł. Przyjaciele odjeżdżają w poszukiwaniu spokojnego i bezpiecznego życia. Jednak coś nam mówi, że nadal czeka na nich mnóstwo przygód.
Spokojny życie.
Podobał Ci się nasz nowy odcinek temu filmikowi i daj łapkę.
Nie.
Subskrybuj nasz kanał, kliknij ikonę dzwonka i podziel się tym ze swoimi przyjaciółmi.
No dobra, wiem. Hehe, żartowałam!
Obejrzyj jeszcze więcej śmiesznych skeczy i przydatnych lifehacków na kanale Trum Trum Zalewski.
Nie, tylko na YouTube to Ja, okej, to, to, to koniec. Jak chcecie więcej, to wam pokażę więcej. A to piszcie w komentarzu.